Po co założyłem płótno, żeby mi się bok nie obsuwał. Wszystko jest zniwelowane na cacy. No to jeszcze rozepchnąć, ale to jeszcze poczeka. I się z tym nie śpieszy. Fajny będzie staw, niech to woda tylko najdzie. Jest zajebiście. Powolutku się zaczyna oczyszczać. Nie jest już taka żółta jak była. Teraz się robi taka niebieska, nie niebieska. No, jeszcze czasu potrzeba. Czasem to cośkolwiek będzie. Ale rybę już mógłbym puszczać. A widzę, z gruntu ładnie wychodzi. Podmokłe jest. I z gruntu nachodzi woda. Tam jest piwonia, tam dalej. I z gleby idzie. Tam jest, co widać, to czarne. To tam już woda jest przy słupie. Grunt to z gruntu najdzie. Momentalnie najdzie. A węża mam, do, bo dopuszczam, bo tam w studni. Też woda jest źródło i dopuszczam i ta woda się mniejsza. In, in, inna, inna jest. O, rzucę teraz. Zobaczcie, jakiś szczupak się rzuci teraz. Mam kawałek kamienia. Patrzcie się. I do dna jeszcze nie doleciało. Sum by już był. Jak byk by tu był. Tu jest kurde cztery metry. Tam jest po trzy naokoło. Wysepki już nie widać, bo wysepka już ponad wysepką jest. Ile już naszło wody? Mówię, że, mówię, że woda nie najdzie. No na pewno. Tak głęboko jest wykopane, że najdzie. Tutaj jeszcze muszę rozepchać, ale to będzie, to rozepchanie to jeszcze poczeka. Ja nazywam się Światowy YouTuber. To moje oczko wodne. Oczko wodne. To takie oko duże. Takie sobie zrobiłem prezent. No i takie wykopałem.